Szanowni Państwo, dziękuję za przybycie, ale przede wszystkim dziękuję wszystkim partnerom akcji zdrowotnych za uczenie mieszkańców naszego regionu, że są sami odpowiedzialni za swoje zdrowie, że powinni się badać, powinni się obserwować. Ale jeżeli już namówimy nasze mieszkanki i mieszkańców do tego, no to musimy im również te badania zapewnić. W związku z tym ogromne podziękowania dla Uniwersyteckiego Szpitala Klinicznego, dla Centrum Badań, dla Stowarzyszenia Studentów Medycyny, bez którego myślę trudno by nam było też wiele działań zorganizować. To bardzo ważne, abyśmy byli odpowiedzialni za swoje ciało, ale abyśmy również mieli partnerów, instytucje, lekarki, lekarzy, wszystkich, dzięki którym te badania mogą zostać zrealizowane. A gdy coś już zostanie odnalezione, nie bójmy się leczyć, bo im szybciej poprosimy i skorzystamy z pomocy, tym szybciej wrócimy do zdrowia. Także ogromne podziękowania. Cieszę się, że jako samorząd województwa opolskiego możemy wspierać tego typu działania. Pamiętajmy, zdrowie jest w naszych rękach, ale musimy je kontrolować.
Coraz więcej leków przyjmujemy, również suplementów diety, leków roślinnych. Coraz więcej odwiedzamy lekarzy. Nasza apteczka, no nie mamy zawsze możliwości jakby omówienia tak z farmaceutą w aptece ogólnodostępnej, dlatego tutaj mamy taką możliwość przyniesienia wszystkich leków i porozmawiania, tak, sporządzania listy leków stosowanych przez pacjenta, dogłębnej analizy, sprawdzenie pór przyjmowania, czy nie występują niekorzystne na przykład interakcje lekowe pomiędzy lekami kupowanymi bez recepty lub lekami czy suplementami diety oraz porozmawiania i zapytania się o kwestie takie lekowe, na które pacjenci nie znają odpowiedzi, tak? Lub na przykład sprawdzenie, czy nie ma duplikacji substancji leczniczych, bo to też jest ważne, niektóre preparaty są dostępne bez recepty, niektóre na receptę, a mają tak naprawdę tą samą substancję leczniczą, tylko w niższej dawce.
Dzisiaj znajdujemy się na akcji Zdrowie pod kontrolą, która jest cykliczną akcją organizowaną raz albo dwa razy do roku. W swojej ofercie możemy zaproponować Państwu pomiar glikemii, cholesterolu całkowitego, a także pomiar ciśnienia tętniczego. Mamy także szpital pluszowego misia dla najmłodszych, jeśli chcielibyście Państwo skorzystać, a także instruktaż samobadania piersi, jąder, a także instruktaż pierwszej pomocy. I więc serdecznie zachęcamy do skorzystania z dzisiejszych ofert.